Dzień dobry, witam wszystkie pepkomaniaczki w nowym przeglądzie. Na początku chcę Wam pokazać fantastyczny zestaw bombek. Jeżeli nie chcecie kompletować ich same, to zobaczcie, 50 sztuk, 30 zł i macie wszystko w jednej kolorystyce. Natomiast dla fanek nietypowych dekoracji, nietypowych zawieszek znalazłam totalny hit. Są to bombki szklane w kształcie francuskich makaroników. Za 4 sztuki płacimy 20 zł. Jeżeli ten róż byłby troszeczkę jaśniejszy, to na pewno bym się na nie skusiła, ponieważ bardzo mi się podobają. W kwestii szklanych zawieszek znalazłam jeszcze taki model w cenie 30 zł. Znajdziemy tutaj 3 sztuki. Do ozdoby na Waszej choince możecie również wykorzystać sznur pereł. Kosztuje on 7 zł i mamy czerwony oraz złoty kolor. A tutaj zagościły kolejne piękne zestawy bombek. Mamy 20 sztuk i kosztuje to tylko 12 zł. W środku znajdują się również takie brokatowe śnieżynki. Dla fanek koloru fioletowego mam świetną informację, ponieważ możecie zakupić takie bombki szklane i one akurat kosztują 50 zł, a tuż obok mam bardzo ładne zawieszki. Mamy 12 sztuk w opakowaniu i za te 12 sztuk płacimy 15 zł. Tutaj jeszcze coś dla fanek klasyki, takie brokatowe bombki za 5 zł. Cena jest naprawdę rewelacyjna, a te bombki wyglądają ślicznie. Spójrzcie na te cudowne złoto-czerwone cukiereczki. W opakowaniu znajdziemy 3 sztuki, a kosztują one tylko 5 zł. Myślę, że będą one idealnym uzupełnieniem na Waszej choince, jeżeli macie złoto-czerwoną kolorystykę. Tutaj pokazuję Wam jeszcze bombeczki szklane ze złotym motywem za 20 zł. I kolejny bardzo ciekawy zestaw bombek, a są one w bombce. Mamy kolor różowy, srebrny oraz czerwony i płacimy za nie 20 zł. A tutaj coś ponownie dla fanek bombek szklanych. Są to bombeczki różowe za 10 zł. Tutaj znalazłam bombeczki papierowe i one wyglądają naprawdę wyjątkowo. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałam. Jak widzicie, mamy kolor bordowy oraz zielony. Za 4 sztuki płacimy 25 zł. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co o nich sądzicie.
A tutaj jeszcze bliźniacza wersja bombki, którą prezentowałam Wam przed chwilą. Ona również kosztuje 10 zł, natomiast tak jak widzicie ma delikatną różową, perłową poświatę. Teraz zaprezentuję Wam wieńce. One są wykonane z łańcucha choinkowego oraz bombek, kosztują 30 zł, występują w kilku kolorach. Natomiast dla fanek klasyki również mam coś ekstra. Są to takie wieńce z szyszkami, z eukaliptusem i zapłacicie za nie 40 zł. Znacie mnie doskonale i wiecie, że ja uwielbiam pióra, dlatego też ten wieniec najbardziej mi się spodobał. Dodatkowo jest oprószony srebrnym brokatem i kosztuje 20 zł. Na półkach sklepowych w Pepco pojawiło się również bardzo dużo lampek choinkowych. Pojawiły się również lampki na zewnątrz, kurtyny świetlne, tak więc wybór jest naprawdę ogromny. Możecie znaleźć przepiękne dekoracje w naprawdę niskich cenach, tak więc ja teraz pokażę Wam mniej więcej, co możecie zakupić. Poza tym oczywiście są takie mniejsze łańcuchy LEDowe, na przykład za 8 zł. Dostępne są też takie bardzo fajne lampeczki LEDowe w kształcie głowy myszki Mini oraz myszki Miki. One akurat są troszeczkę droższe, ponieważ kosztują 10 zł. Znajdziecie również śnieżynki, serduszka, takie sopelki lodu, tak więc na pewno coś wpadnie Wam tutaj w oko. Osobiście również spodobały mi się te lampki na choinkę, kosztują 15 zł i wyglądają naprawdę bardzo wyjątkowo. Następnie przejdziemy sobie na dział z ubraniami, ponieważ bardzo dawno mnie na nim nie było, a znalazłam taką cudowną piżamkę. Po prostu zakochałam się w niej od pierwszego wejrzenia. Jak wiecie, ja uwielbiam piżamki z Pepco, natomiast zawsze kupuję te wykonane z bawełny. Ta niestety taka nie była, dlatego też na nią się nie zdecydowałam, co nie zmienia faktu, że jest przepiękna, kosztuje 50 zł i występuje od rozmiaru S do rozmiaru XL. W świątecznej kolekcji znalazłam również takie opaski na oczy za 8 zł. Są one granatowe i mają świąteczny wzór. A tutaj jeszcze kolekcja, którą pokazywałam Wam jakiś czas temu. Teraz pojawiły się również opaski, gumki. Natomiast znalazłam również cudowną piżamkę świąteczną. Ma ona czerwony kolor, wzór pierniczków i kosztuje 60 zł. Występuje od rozmiaru S do rozmiaru XL. Dajcie znać, co o niej sądzicie.
Kolejna piżamka, tym razem wykonana z welurowego materiału. Jest on naprawdę bardzo przyjemny w dotyku, ale wyróżnia się również takim srebrnym zdobieniem. Piżama jest naprawdę rewelacyjna, a kosztuje tylko 50 zł. Spójrzcie tylko na ten sweterek, bardzo on mi się spodobał. Jest w kolorze kości słoniowej, kosztuje 60 zł, występuje od rozmiaru S do rozmiaru 2XL i mamy bombeczki w panterkę, do tego są kokardy wykonane z czarnych cekin. Uwielbiam takie detale. Ponadto na wieszakach Pepco zagościło bardzo dużo rzeczy w cekiny. Mamy już błysk, mamy już powoli też przygotowania do Sylwestra, tak więc być może Wam się coś tutaj spodoba. Na początku pokazuję Wam taką bardzo ciekawą bluzeczkę z wiązaniem. Ona świetnie się mieni i kosztuje 30 zł, a możecie ją kupić od rozmiaru S do rozmiaru 2XL. Tutaj jeszcze coś dla fanek koloru złotego za 40 zł. Tymczasem, kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak ta kolekcja przypadła Wam do gustu. Dziękuję z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!